I witam wszystkich bardzo serdecznie. Ja nazywam się Maciej Rataj, jestem trenerem personalnym z wieloletnim stażem, szkoleniowcem, jak również czynnym sportowcem. Dzisiaj sobie porozmawiamy, bo będziemy cały czas jesteśmy w tematyce pięciu sposobów na. Tym razem tak jakby filmik kontrastowy sobie nagramy do poprzedniego, w którym było na temat chudnięcia. Jeśli było na temat chudnięcia, to oczywiście też musimy poruszyć kwestię budowania masy mięśniowej bądź przytycia. E, oczywiście przytyć w tkankę tłuszczową jest dość e, łatwo, tak na dobrą sprawę, więc tak jakby będziemy bardziej poruszali się w tych kwestiach budowania tej jakościowej masy mięśniowej. I jest, jest pewna grupa osób, y, która jest uwarunkowana genetycznie do tego, aby budować tą masę mięśniową. Jest pewna grupa osób, która jest do, uwarunkowana genetycznie do odkładania się bardzo mocno tkanki tłuszczowej. Mamy trzy typy ciał wśród ludzi: ekto, mezo, endomorficzna. Typ budowy sylwetki to nam desygnuje nasze w przyszłości, to w jaki sposób tempo, w jaki sposób my będziemy chudnąć bądź tyć. Niestety z genetyką jest bardzo ciężko wygrać i osoba, która jest z natury endomorficzna, czyli to jest ta osoba taka bardzo mocno postawna, będzie gdzieś tam musiała całe życie borykać się z tą nadmierną masą, tkanką tłuszczową i bardzo ciężko jej będzie w jakikolwiek sposób to skorygować. Więc warto się zastanowić, czy na pewno chcemy tak jakby brnąć w dyscyplinę sportową, na przykład osoba, która jest typowo endomorficzna, chce biegać maratony, czy na pewno to jest dobrym rozwiązaniem, ponieważ e, bardzo ciężko jej będzie osio- osiągać rezultaty takie na jakimś tam wyższym troszeczkę stopniu, ponieważ po prostu same te geny ją limitują i blokują. Więc może wtedy u takiej osoby bardziej się skupić właśnie na treningu oporowym, na treningu siłowym, na podnoszeniu ciężarów, gdzie będzie osiągała dużo lepsze gdzieś tam rezultaty, dużo łatwiej, dużo prostszy sposób. Oczywiście tak na dobrą sprawę powinniśmy trenować to, co sprawia nam przyjemność i za bardzo się tak nie przejmować tym, czy osiągamy sukces, czy nie osiągamy, czy tylko patrzeć na to, czy po prostu się rozwijamy i czy progresujemy w danej dyscyplinie sportowej. Ale to już taka jest wolna dywagacja na ten temat. My się skupiamy na pięciu najlepszych sposobach na zbudowania, na zbudowaniu masy mięśniowej. I gdzie na poprzednim materiale o chudnięciu w głównej mierze skupiłem się na tych aspektach może troszeczkę bardziej dietetycznych, to teraz bardziej mówimy o tych aspektach e, treningowych. Czyli przede wszystkim znowu tutaj mamy dość podobnie jak w poprzednim filmie, na zasadzie tylko tym razem kontrastu odnośnie budowania masy mięśniowej, odpowiedni rodzaj treningu. I teraz tak, e, oczywiście bieganie, trening wytrzymałościowy, trening bardzo mocno interwałowy, w którym przepalamy, w którym obciążamy nasz układ nerwowy, będzie niekorzystny dla budowania masy mięśniowej.
Czyli im więcej ruchu, tym troszeczkę ciężej nam będzie zbudować tą masę mięśniową, więc tutaj powinniśmy się skupić przede wszystkim na treningu mocno objętościowym i na treningu siły. Siłę, siła pozwoli nam, siła nie jest samym bodźcem hipertroficznym, czyli do rozwoju, roz, roz, stworzenia tych nowych włókien mięśniowych, aczkolwiek siła pomaga nam zwiększyć nam ogólną objętość treningową. W momencie, w którym mamy większą tą objętość treningową, jesteśmy w stanie zbudować większą masę mięśniową, czyli przede wszystkim wybór treningu. Musimy rozwijać siłę i musimy zwiększać objętość treningową. I to jest pierwsza, najważniejsza rzecz, czyli ten odpowiedni bodziec w postaci treningu. Druga rzecz, musimy troszeczkę mm, ograniczyć dodatkowe aktywności fizyczne, ponieważ niestety tutaj jest korelacja dość negatywna pod względem właśnie treningu typowo wydolnościowego, ogólnie całego ruchu, więc tak jakby tutaj staramy się na ten okres oczywiście, bo rozwój ciała powinien być w sposób holistyczny. Powinniśmy mieć okresy budowania masy mięśniowej, budowania siły, budowania wydolności, aczkolwiek na tym okresie bym troszeczkę nie skupiał się na budowaniu właśnie wydolności, wytrzymałości mięśniowej, tylko właśnie na maksymalnym tworzeniu tej objętości mięśniowej. Praktycznie bym unikał tego dodatkowego ruchu, tego wysiłku, czyli to jest zupełny kontrast niż w przeciwieństwie właśnie tego chudnięcia. E, aczkolwiek jest to bardzo ważne, ponieważ w momencie, w którym my przeciążymy nasz układ nerwowy, dojdziemy do fazy tak zwanego overtraining, czyli przetrenowania naszego ciała, niestety masy mięśniowej nowej nie będziemy w stanie budować, nabudowywać. Więc to jest bardzo ważne, żeby zabodźcować tym treningiem, ale nie przesadzić, e, nie, nie za dużo. Musi być w punkt, w punkt odpowiedni bodziec, wtedy jak nasze ciało będzie miało świetną odpowiedź i, i będziemy w stanie móc fajnie rozwijać i progresować. Trzeci punkt, na którym się skupimy, tak jakby yy, to są wszystkie te rzeczy, które robimy tak jakby po treningu. Czyli yy, powinniśmy przede wszystkim zadbać o tak jakby zdrowy lifestyle, yy, na odpowiednią regenerację po treningu, yy, na odpowiednią długość snu, ponieważ wtedy tak naprawdę te wszystkie procesy nam zachodzą. Ten katabolizm zmienia się w anabolizm w momencie, w którym my śpimy, w momencie, w którym my odpoczywamy. Jeśli mamy gdzieś tam cały dzień gdzieś w ruchu, gdzieś się stresujemy, mamy bardzo wysoko poziom kortyzolu, mamy troszeczkę zaburzone nasze hormony, to niestety może to wpłynąć bardzo negatywnie właśnie na nabudowanie nowej masy mięśniowej. Wie, więc jeśli mamy problemy ze spaniem, może warto zainwestować w takie suplementy jak na przykład ashwagandha czy melatonina przed snem, skupić się troszeczkę na tym, żeby tak rozplanować sobie dzień, żeby móc wcześniej pójść spać, żeby się w odpowiedni sposób zregenerować, że może nie zrywać się tak wcześnie rano, że może da się coś zrobić w taki sposób, żeby wydłużyć tą dobę snu. Te osiem dziewięć godzin jest bardzo potrzebne w momencie, w którym my trenujemy w bardzo ciężki sposób i chcemy się zregenerować.
Więc oczywiście wiem, że jest dużo rzeczy, które każdy powinien wykonywać, ale pewnie też jest dużo rzeczy, które można w cyklu swoim dobowym na tyle pozmieniać, pozamieniać, żeby po prostu móc dołożyć większą tą regenerację. Trzecie, e, czwarty podpunkt będzie dotyczył ogólnie diety, bo tak samo jak w przypadku redukcji tkanki tłuszczowej, tak w przypadku budowania masy mięśniowej, znowu potrzebujemy tego budulca, czyli znowu potrzebujemy tego białka na wysokim poziomie, ale e, potrzebujemy również na bardzo wysokim poziomie źródeł energii. Czyli tutaj, jeśli tak samo jak mówiliśmy o naszym pułapie kalorycznym, czyli ja na swoim przykładzie podałem, że mam trzy i pół tysiąca, to jest mój pułap kaloryczny. W momencie, w którym ja zjem trzy tysiące kilokalorii, jestem w tak zwanym deficycie kalorycznym, czyli chudnę. W momencie, w którym jestem powyżej tych trzech i pół tysiąca, czyli zjem cztery tysiące kilokalorii, to ja przytyję. Więc tak jakby musimy być powyżej tego pułapu kalorycznego, ale co jest niezwykle kluczowe i istotne w tym wszystkim, również bardzo wysoko musimy mieć białko. Czyli w momencie, w którym nasz rozkład makroskładników będzie taki, że będziemy mieli nisko białko i bardzo wysoko źródła energii, to oczywiście tej energii będzie, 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 będzie dla nas dostarczana z zewnątrz naszego organizmu, ale wszystko będzie się przeradzało w postaci wolnych kwasów tłuszczowych, czyli w postaci tkanki tłuszczowej. Jeśli będzie bardzo nisko to białko, nie będzie tego nowego budulca masy mięśniowej, czyli musi być i wysoko białko, i wysoko źródła energetyczne. Czyli mm, tak samo jak właśnie w przypadku redukcji białko również wysoko, ale tak jakby te niedobory, czyli powiedzmy białko może być nawet, powiedzmy, znowu posilę się swoim przy, przykładem, ponieważ no, gdzieś tam najłatwiej mi się do tego odnieść, czyli moje utrzymanie to jest trzy i pół tysiąca kalorii. Redukuję, mam trzy tysiące kilokalorii, mam białko na poziomie dwustu pięćdziesięciu gram. I, czyli to jest taki rozkład makroskładników. Obniżam minimalnie ile się da węglowodany i tłuszcze, żeby się zmieścić po prostu do tych trzech tysięcy. I w momencie, w którym przechodzę z diety redukcyjnej na dietę masową, podwyższam te kilokalorie o tysiąc, ale białko zostaje na tym samym pułapie. Te dwieście pięćdziesiąt gram białka zostaje. Teraz nie dlatego, żeby gdzieś tam tę termogeniczność jedzenia, żeby trzymać, tylko po to, żeby być po prostu nowym budulcem do rozwoju, żeby mieć z czego po prostu budować. Czyli to białko zostaje na poziomie dwustu pięćdziesięciu gram, natomiast tysiąc kilokalorii dokładam z węglowodanów i tłuszczy do, do tych czterech tysięcy, aby być na takim solidnym surplusie kalorycznym dla budowania nowej masy mięśniowej. Bardzo ważne są te wszystkie proporcje. Bardzo ważne jest to, żebyśmy kontrolowali swoje białko, żebyśmy kontrolowali swoje kilokalorie. E, oczywiście tak samo jak w przypadku mm, Diety na redukcyjnej. Również możemy tutaj ułatwić się na przykład dodatkową suplementacją białka, czyli w postaci proszku białka spożywać, czy w postaci cateringu dietetycznego, w którym mamy określoną pulę kalorii, w której mamy po prostu to wyliczone. Są oczywiście sposoby, aczkolwiek no po prostu ta matematyka, ten wzór musi być zachowany, jeśli chcemy po prostu rozwijać się i budować tą nową masę mięśniową. I, i to jest czwarty podpunkt, bardzo ważny e, właśnie odnośnie tej diety. Piątym punktem e, jest to, mm, to jest coś, co wiele ludzi też tak na dobrą sprawę zapomina o tym. E, trzeba w przypadku budowania masy mięśniowej, w przypadku naszych hormonów, bardzo łatwo jest te hormony gdzieś tam e, sobie rozchwiać. Musimy mieć kontrolę nad naszymi hormonami i w momencie, w którym na przykład mężczyźni będą mieli niedobory testosteronu, bardzo ciężko będzie zbudować nową masę mięśniową. Nie będzie to szło wtedy, więc ba-, jeśli na przykład ktoś ma problemy z budowaniem masy mięśniowej, jeśli trzyma odpowiedni trening, odpowiednią e, porcję jedzenia i ta masa mięśniowa dalej nie idzie, może warto wtedy zbadać swoje hormony. Bo jeśli mężczyźni będą mieli za mało tego testosteronu, który w głównej mierze właśnie odpowiada za męskie cechy płciowe, może być problem właśnie na przykład na tej podłożu hormonalnym, że na przykład będziemy mężczyźni mieli bardzo dużo estrogenu, czyli tych żeńskich hormonów, które nie sprzyjają właśnie do rozbudowy sylwetki masy mięśniowej, więc tu warto wtedy zbu-, z-, zrobić sobie takie badania, stwierdzić, czy na pewno wszystko jest ok. To jest podstawowa rzecz. Drugą rzeczą są też hormony grelina i leptyna. To są hormony, które odpowiadają za łaknienie i poczucie sytości. W momencie, w którym my mm, jesteśmy na bardzo długiej, mocnej redukcji, te hormony nam wariują. Jesteśmy po prostu cały czas głodni, cały czas myślimy o jedzeniu. Gdzieś tam to jedzenie jest jakimś takim pierwszym taką potrzebą naszą, o czym myślimy. Tak, tak się broni nasz organizm przed po prostu utratą tych zapasowych e, źródeł energii w naszym ciele. Aczkolwiek działa to również w drugą stronę. Jeśli my będziemy non-stop cały czas na plusie kalorycznym, to również te hormony zaczną nam wariować i po prostu będziemy odczuwali objaw tak zwanego przejedzenia. E, czyli po prostu nie będziemy w stanie zjeść tej określonej puli kalorii, którą my mamy. E, więc to również jest problematyczne. W jedną i w drugą stronę również to tak samo działa. E, moim najlepszym rozwiązaniem jest na to po prostu robienie cyklicznych redukcji i cyklicznych okresów budowania masy mięśniowej. Wtedy, kiedy już zaczynamy odczuwać tą taką potrzebę jedzenia, zaczynamy wchodzić na plus kaloryczny i wtedy bezproblemowo jesteśmy w stanie budować tą masę mięśniową. A w momencie, w którym jesteśmy, już czujemy to przejedzenie, to Albo można wtedy właśnie wejść sobie na taki okres redukcyjny, powiedzmy, że tak zwany właśnie okres miesięczny, czyli tak zwany mini-cut i wtedy później znowu kontynuować tą masę, żeby troszeczkę ruszyły nam te hormony i dalej kontynuować masę, czyli taką falową, to w taki sposób sobie falowy robić. Albo można wtedy troszeczkę bardziej zakombinować z treningiem i starać się zwiększyć objętość treningową, bądź dołożyć inny rodzaj jakiegoś tam treningu, inny bodziec, bo wtedy zawsze gdzieś tam to nasze ciało zaczyna się od nowa adaptować. Jeśli następują nowe adaptacje w naszym ciele, potrzebujemy również tak jakby dodatkowego plusa kalorycznego i ciało samoczynnie szuka mm, właśnie tego jedzenia i jakby te hormony zaczynają nam działać od początku. Bardzo dziękuję za uwagę.